Bardziej, no, że ja koty równie lubię.
No tak, nie.
Ale dawniej to tak jakoś koty, no, nie, nie były mi znane, nie były mi bliskie i tak e, jedna, jak najbardziej, jedna pierwsza kotka kiedyś trafiła do nas ówcześnie z Krakowa i ona się okazała być tak nieprawdopodobna, że kontakt z nią był, no to jak z człowiekiem po prostu.
No właśnie, ja Mhm. Mogę Mogę? Mhm.
Ona potrafiła się tak wpatrywać i tak wzrokiem e, sugerować i tak modulować głos, że
Tak, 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 tak. Opowiadała, opowiadała historię, tak.
Klara oraz jej dzieci, to one po prostu fascynowały no, kogokolwiek, kto ją widział i jej dzieciaki i każdy, kto miał cokolwiek z kotami wspólnego, mówił, no takich kotów jeszcze nie było. I od tego czasu,
No tak, zaczarowała panią, no bo to tak jak ja też miałam w dzieciństwie taką koteczkę, tak.
tylko ona już zmarła parę lat temu.
Mhm. No tak, no tak, ale jak się miało takie pozytywne doświadczenie jedno, to...
Ale to nawet nie było aż tak e, mm, bardzo dawno temu, bo to ja wiem, no w dziewięćdziesiątym roku.
No to już prawie dwadzieścia lat, powiedz, prawie dwadzieścia lat.
Biały. No, ale to tak leci, że...
No tak, tak, a to się wydaje, że dopiero co. I gdzie ja tu jestem jakiś groźny pies? Gdzie ja tu jestem jakiś groźny pies, ale wygląd ma słuszny, ząbki ma słuszne.
Tak, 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 tak.
Dobrze wygląda wygląda.
I sąsiedzi myślą, że ten długowłosy Rottweiler.
Ja to podpalanki.
No bo to jest przy okazji tych podpalań.
Tak.
E, jutro będę musiała dla jasności zdjęcia porobić, bo każdemu odchodzącemu jeszcze muszę obstrykać.
Aha.
No zobaczymy, co z tych zdjęć wyjdzie.
A kiedy my go musimy y, pokazać lekarzowi? Nie wiem, jakieś badanie kości.
Mm.
A, wszystko, dobrze.
Wszystko opowiem. Idziemy siąść?
Dobrze, tak, tak, oczywiście. Jeżeli tylko możemy małego zostawić.
A, tylko małego weźmiemy do domu.
Mały poleciał już teraz na, przy końcu.
Pieski małe!
Myślę, że może być już na drugim szczycie w tej chwili.
No tak, no tak. Gdzie jest piesek mały? Pieski małe, pieski! Pieski, pieski! Nie ma to jak skoszoną trawą się bawić. Tak, to jest zawsze...
No, to...
W ogóle tracimy kontakt, jak można skoszoną trawę łapać. A teraz kubka leci. E, to ja opowiem, ale nie wiem, czy nie będzie równie dobrze sobie zanotować.
Mhm.
Dobrze, dobrze, ja mam jakieś karteczki, tak, takie.
Nie? E, w razie czego to ja karteczkami posłużę. Bo to opowiadam razem z książeczką budowę. Co, kiedy i jak.
Pędzi.
Bondzik. Daj atrakcję.
Pieski małe, pieski małe, maluchy.
Mamy taki kojec drewniany po, właśnie po córce młodszej, więc będzie sobie mógł siedzieć w ogrodzie.
Maluchy, maluchy. Maluchy, maluchy. Tak, tak. Jak no.
Boże, teraz urlop macierzyński.
Teraz tak, tak. No właśnie, a jak teraz yy, obecnie?
Nie, ja nie pracuję, ja nie pracuję, znaczy, no tak, znaczy nie pracuję zawodowo, tak bym powiedziała, tak, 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 tak.
A, to spokojnie. W domu. Yy, powiedzmy, że więcej pracy niż na etacie.
Teraz będzie trzecie dziecko. No.
Trzecie dziecko.
No. Znaczy on będzie trzeci, tak, tak.
Tak, ja jestem, tak. Śliczne, one ładnie, na ogół wszystko wygląda ładniej na zdjęciu niż w naturze, a one wyglądają ładniej w naturze niż na zdjęciu.
Słyszysz, gdyby...